Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj robimy paczkę z ikoną ofensywną i nie tylko. W każdym razie, jeżeli chcecie więcej, żebym robił paczek z ikonami na tym kanale, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. No i mam nadzieję, że coś ciekawego nam poleci. A czy tak się stanie? Sprawdźcie sami. Startujemy! Okej, moi drodzy, no i to się dzieje naprawdę. Robimy ikonę ofensywną na Rayo. No i powiem tak, sytuacja wygląda następująco. Overale mamy i dosyć łatwo powinniśmy zrobić to SBC z moich obliczeń wynika. Tutaj praktycznie wszystko niewymienne, więc przepalamy pierwsze wyzwanko. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie i czy się coś ciekawego odda. Teraz ocena 86 będzie. Nie no to kurczę, to musi być łatwo do zrobienia. Łatwo, łatwo. Nie może Deco z tego wypaść, nie może Deco z tego wypaść. Więc już widzę, że wszyscy są zazdrośni na czacie. Jak ja to tworzę? Aha, paczki, no dobra. Okej. Okej, moi drodzy. Siema, sąsiad. <laughs> Robimy kolejne wyzwanie. 86. No i są problemy, bo właśnie doszedłem do wniosku, że mam 43 paczki. <laughs> Nie otworzę tej paczki. Dobra, paka za 25k to było właśnie za tą ikonę. Więc od razu zobaczymy, czy coś za tą ikonę nam poleci. Czy jakiś ciekawy tocik może? No nie, no nie. Ale są ekrany, to zawsze nam może coś oddać. Jest Anglia, LP, okej. Mariusz Rashford, narzekał nie będę. Jak najbardziej się przyda na przepałkę w kolejnym wyzwaniu. Stawiamy. O, mam Premier League, o, PogChamp. Overmars. Nie, nie. Trzymajmy się. O, jest walkout. Tots chyba. Tots walkout. Anglia. SO. Goldson, ale numer, widzowie. Nice! Kto wie, czy to nie jest w ogóle paczka za robienie tej ikony. Win jak najbardziej, gratki. Ile taki Goldson kosztuje? 60 koła, okej. Bardzo przyjemna informacja. Okej, moi drodzy, trzecie wyzwanie za nami. I coraz bliżej naszej pięknej, potężnej ikony. Bo zostało ostatnie, w teorii najłatwiejsze. No znaczy może nie najłatwiejsze, bo tam 65 zgrania, dwa informy, mogą być problemy. Ale ostatnie wyzwanie o ikonę ofensywną. Okej, moi drodzy, no i przypalamy ostatni składzik. No i mamy SBC ofensywną. Biorąc pod uwagę ostatnie ikony, jakie trafiliśmy na Rayo, no to naprawdę wszystko wskazuje na to, że tutaj może być odkucie. Ostatnie dwie ikony. Paczka z ikoną Prime, Deco. Paczka z ikoną Optimus, Deco. No i teraz tak, tutaj Deco nie może wypaść, więc jestem jak najbardziej pozytywnie nastawiony. Tutaj musimy jeszcze wyczyścić paczki, otwieramy paczkę z ikoną. Był Deco Prime, był Deco Optimus, teraz liczymy na Jarka Litmanena. No nie, Litmanen nie może być. No nie, no dobra. Dajcie mi Larsona. Ja chcę Larsona, będę zadowolony. No i zobaczmy, ofensywna ikona.
Jak będzie coś gorszego niż Larson, to nie wiem, to się załamie, ale mam nadzieję, że Henka Larsson. Meksyk, no nie, to jest lepsza karta niż Larson. Ajajaj, czyli dało lepiej. O, Hugo Sanchez, To jest potężna karta, 92 tempo, 93 strzały. To jest not bad, to jest not bad. Karta warta prawie pół miliona coinsów. 92 overall. Powiem szczerze, to można pomyśleć do pierwszego składu nawet. No dobra, no to lecimy. Ofensywna ikona, proszę Państwa. Czy tutaj oddaję? Zobaczmy, ofensywna ikona. I w tej ofensywnej ikonie zapraszamy Brazylię, Holandię. Stoiczkow. O nie, to nie jest dobra wersja, to nie jest dobra wersja. Gdyby to był Optimus. A to jest chyba Medium Prime, coś takiego, Medium chyba. Ale Stoiczkow, no nie jest najgorszy, ale na tym etapie gry, kiedy są tocy, to można już narzekać. 360 tysięcy. Z cyklu tak średnio, z cyklu tak średnio, niestety. Moi drodzy, kolejna ofensywna ikona. No i sprawdzamy, czy to jest ten dzień, czy to jest ten dzień, czy to jest ta nadzieja, kiedy będzie coś potężnego. Brazil. Base, tylko jaka wersja? Oby Optimus, oby Optimus. Prime też jest dobry. 90 overall. Też jest ok, ale no, zdecydowanie bardziej cieszyłbym się, gdyby to był Prime lub Optimus. Nie? Kolejna paczka z ikoną Attacker Icon Pack. Czy będzie potężny atak? Uwaga, uwaga, szukamy Brazylii. Brasil, Brasil. I oj, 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 problemy. Problemy, oby Optimus chociaż. Oj, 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 oj. Medium Larson. Unlucky to... O Jezus Maria. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. 85 tysięcy coinsów. Czy Quixel nie kosztuje <laughs> więcej niż ta karta, co jest wystawiona za 85 tysięcy? A my, moi drodzy, przechodzimy już do paczki z Totsem, tak na rozgrzewkę przed nagrodami za FUT Champions. No i zobaczymy, czy coś ciekawego na Rayo tutaj poleci. Przepalamy trochę wysokich overalli, bo 8, 7, 8, 7, 8, 6, 8, 6, ale to dzięki temu dajemy 8, 3, 8, 2. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj wypadnie. W ostatnim odcinku widzieliście, jak trafiliśmy na koniec króla. Teraz tego króla przepalamy. O Boże, <laughs> 37 paczek. No to zacznijmy od tego Totsika. Piłkarz Tots. No i nie ukrywam, cały czas będę poszukiwał Wan Bissaki, Alaby, Mukiele.
A? Jest Argentyna? Elo? Uuu, Tagliafico. To jest fajna karta, tylko musi być obudowana ikonami, żeby to miało sens. No bo jak Argentyńczyka wcisnąć do obrony? No właśnie. Ale karta jak najbardziej ciekawa, jak najbardziej fajna, z wysokim overallem też. No, spoko, spoko, nie mogę narzekać, nie mogę narzekać, ponad 140 koła. Elegancko, widzowie, elegancko. No zobaczymy. Dobra, kurde, jaki skład. I to jest paczka z ikoną? Ciężkie wyzwanie, żeby tutaj... Ale chyba najlepiej na obronę, co? Ronaldinho, jak Ronaldinho jest na ławce, widzowie. Neymar, Ronaldinho, jaka ten, oj, oj, oj. Jakiś potężny Maldini by wleciał, co? Zobaczymy, postaramy się. Dobra, kolejna paczka z ikoną, proszę Państwa. Kolejna paczunia z ikoną. I kto tym razem dołączy? Ojojoj, ojojoj, zapomniałem o tej karcie w ogóle. Może Optimus chociaż. Tak, jest Optimus Szukera, okej. To jest plus, że to jest Optimus, wersja Optimus pana Davora, bo to już jest karta z cyklu strzał gol, 400 tysięcy końców warte, 4 na 4. No ten finishing właśnie, to jest to, strzał gol, 98 finishingu. No dobrze, że Optimus, że jak Szuker to Optimus, bo każda inna jego wersja to już chyba za mało na tym etapie gry. No ale do tego składu no i tak Szuker nie wejdzie, tylko jedynie forfanowsko można sobie nim pograć, nie?